Trade deadline już za nami, a Los Angeles Lakers wchodzą w drugi, ten ważniejszy etap sezonu. Jak prezentuje się ich nadzieja na sukcesy w tym sezonie, co czeka LeBrona Jamesa w przyszłości oraz przede wszystkim jak wygląda klimat wewnątrz areny. Oglądajcie, opowiem, pokażę. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce. 5 meczów Lakers w niecałe 2 tygodnie. Taki był plan, przylatując tutaj na miejsce. Specjalnie dobraliśmy taki moment sezonu, w którym drużyna nie podróżuje i powiem Wam, no jest dobrze. W chwili, gdy to nagrywam, większość meczów jest jeszcze przede mną, ale już mam dla Was kilka ciekawych historii, no i pokażę Wam parę miejsc, które odwiedziliśmy. Byłem na pierwszych meczach Los Angeles Lakers tego sezonu i byłem też już na pierwszym meczu Los Angeles Lakers po zamknięciu okienka transferowego. I muszę przyznać, że zarówno na początku, jak i teraz klimat i taka pozytywna energia w hali była bardzo podobna, ale z dwóch kompletnie różnych powodów. Początek sezonu doskonale wiecie, jak wyglądał. Luka Doncić, nowa forma, Austin Reaves, który zaczął grać na poziomie All-Stara, te wszystkie wspaniałe mecze, super się to oglądało, ale później przyszła już rzeczywistość, gorsze wyniki. Okazało się, że Lakersi wygrywają, pomimo tego, że zaawansowane statystyki wykazują, że tak na dobrą sprawę nie powinni wygrywać. Wszystko kwestia tego, jak po prostu radzili sobie w końcówkach spotkań. No ale wracając, teraz ta radość była ogromna z tego względu, że w końcu możemy skupić się na koszykówce. Po tych miesiącach rozmów, czy przypadkiem DeAndre Ayton na pewno jest właściwym wyborem, czy nie dojdzie do kolejnej wymiany, czy w ogóle Los Angeles Lakers jakoś się nie będą wzmacniać. Nawet czytałem jakieś doniesienia, że LeBron James mógłby zostać wytransferowany. Nie wiem, kto mógłby w to uwierzyć, szczerze mówiąc, ale jak ESPN w pewnym momencie ogłosili jako breaking news wieść o tym, że wiecie co, jednak James nie zostanie wytransferowany, to muszę przyznać, że nieco się tam pod nosem uśmiechnąłem. I jak to zwykle bywa z Lakersami przed zamknięciem okienka, plotek było naprawdę całe mnóstwo. Ja już widziałem Giannisa Antetokounmpo w trykocie Los Angeles Lakers. W naszym polskim światku bardzo dużo mówiło się o tym, że być może nawet i Jeremy Sochan mógł zostać w jakiś sposób wytransferowany do Lakersów, co od samego początku nieco się gryzło z tą wizją, bo w końcu mamy tam Jarreda Vanderbilta i dość podobny profil zawodnika. No i też mieliśmy, przynajmniej fani Lakers, mieli na pewno ogromny głód, jeśli chodzi o ten transfer, z tego względu, że no jednak mamy Lukę, mamy LeBrona, mamy Reavesa, nie traćmy tego tercetu, żeby odpaść w pierwszej, czy nawet i w drugiej rundzie, prawda? W zeszłym roku doszło do tej wielkiej zmiany po Luki Doncicia, więc idąc za ciosem, super by było, gdyby Rob Pelinka znów zrobił jakiś potężny, wielki ruch, no ale okazało się, że tym razem za dużo tutaj się wydarzyć nie mogło. Ostatecznie zrobili jeden, jedyny deal. W końcu udało im się gdzieś wytransferować Gabe'a Vincenta, czyli do Atlanty Hawks. W zamian w drugą stronę poleciał Luke Kennard, czyli gość, którym jeszcze rok temu mógłby teoretycznie stać się Dalton Knecht.
No ale JJ Redick jasno pokazuje, że Knecht jednak nie jest jego tutaj ulubieńcem do gry. Luke Kennard jest jednym z najlepszych rzucających za 3 punkty zawodników w całej lidze. Jego skuteczność za 3 podchodzi pod blisko 50%. Tylko oczywiście mówimy o zawodniku, który tych, których nie oddaje aż tak dużo. Raczej to jest taki snajper od czasu do czasu, ale w każdym razie na pewno jest to świetny dodatek do klubu, który pasuje do tego składu, ale nie jest to żaden wielki game changer. To są cały czas ci sami Los Angeles Lakers, którzy od początku sezonu lekko zaskakują, później zawodzą, później zaliczają paskudną serię porażek, później jest kontuzjowany Austin Reaves albo Luka Doncic, albo DeAndre Ayton nagle przez kilka meczów z rzędu nie potrafi zdobyć więcej niż 4 punktów. Wraz z przyjściem Luka Kennarda do Los Angeles Lakers przyszedł jego kontrakt na 11 milionów dolarów i to jest spadający kontrakt, więc nawet gdyby ten eksperyment w jakimś stopniu się nie udał, no jednak nie mówię, że Luke Kennard jest złym graczem, jest świetnym shooterem, no ale ma jednak karierę, gdzie trochę tych klubów po drodze pozaliczał, więc wcale to nie znaczy, że zostanie w Lakers na dłużej, ale w każdym razie jego kontrakt spadnie w najbliższe lato, podobnie jak i zresztą kontrakt LeBrona Jamesa, a doskonale wiemy, że w ciągu ostatniego miesiąca było kilka głośnych historii, przede wszystkim od ESPN-u, przede wszystkim od Baxtera Holmesa, który dość szczegółowo opisał, jak szczegółowo wygląda kontrolowanie klubu przez Jeanie Buss oraz jak potencjalnie złe są relacje między LeBronem oraz Jeanie. Oczywiście cały ten niby konflikt został szybko zdementowany przez jedną i drugą stronę, ale jak jest naprawdę, to się raczej nie dowiemy zbyt prędko. Tak to czasami wygląda, konflikty multimilionerów albo nawet i bilionerek. Ale w każdym razie, skoro LeBron James nie dogaduje się z klubem na tyle, żeby dostać przedłużenie, zastanawia się, czy dalej kontynuować swoją karierę w Lakers, czy w ogóle kontynuować swoją karierę. W końcu już ma tyle lat grania w nogach, że ile można. Prawdopodobnie wraz ze spadającym kontraktem LeBrona oraz Luka Kennarda w najbliższe lato Los Angeles Lakers będą chcieli upolować jakiś jackpot po prostu i stwierdzić, że to jest teraz nowa era. LeBron James, bardzo Ci dziękujemy. Nie wiem, czy starczy miejsca na pomnik twój pod Crypto.com Arena, ale mamy tutaj Lukę Doncicia, trzeba pomyśleć nad pieniędzmi dla Austina Reavesa i tworzyć zupełnie nowy trzon ekipy, dołożyć potencjalną trzecią gwiazdę, bo oczywiście to są Los Angeles Lakers, oni zawsze muszą mieć kilka gwiazd, a nie tylko jedną. Taka dygresja, miejsce, w którym nagrywamy dzisiejszy materiał, jest troszkę taką jakby metaforą, jak wygląda sytuacja w Los Angeles Lakers. To jest wejście pod znak Hollywood, czyli symbol bogactwa, sławy, sukcesu i wielkości, ale wystarczy, że pójdziemy troszkę w oddali i nie wszystko jest takie piękne, bogate i kolorowe, jak mogłoby się z początku wydawać. Lekko zahaczyliśmy o przyszłość LeBrona Jamesa i o ile od zawsze imponuje mi jego podejście do pracy, do profesjonalizmu, do tego, że cały czas szykuje się na 120% na nadchodzący sezon, No kurczę, bardzo przepraszam, LeBron James ma już swoje lata i choć dalej jest bardzo dobrym, produktywnym graczem, dopiero co dostał powołanie na najbliższy weekend gwiazd NBA, to jednak widać po jego statystykach, po jego efektywności rzutowej, w szczególności za 3 punkty, czasami nawet po takich głupich błędach w ataku, że gra zaczyna mu nieco odchodzić, chociaż brzmi to naprawdę bardzo śmiesznie <laughs> w moich ustach, nie ukrywam, ale biorąc pod uwagę, że mówimy o graczu, który zarabia ponad 50 milionów dolarów rocznie, to pod względem PR-owym, marketingowym, sprzedażowym to jest strzał w dziesiątkę dla Los Angeles Lakers. Ludzie po prostu kochają w Los Angeles LeBrona Jamesa, kochają nawet i Broniego Jamesa i traktują go jak cygaro zwycięstwa, kiedy wychodzi na ostatnie sekundy wygranego bądź przegranego blowoutem meczu. O tyle w przypadku LeBrona Jamesa troszkę żałuję, że nie skończyło się to tak jak w przypadku Kobe'ego Bryanta w 2016 roku, czyli wykonując potężny, romantyczny, historyczny, pożegnalny tour, który zostanie zwieńczony wieloodcinkowym serialem opublikowanym na Prime czy gdzieś tam indziej. Także skoro miłość miasta do LeBrona Jamesa jest, to wszystko jest super, ale jednak wszyscy żyjemy na tym etapie przejściowym, czekamy na to, kiedy rozpocznie się już tak na dobre era tylko i wyłącznie Luki Doncicia oraz jego pomagierów w Los Angeles Lakers. A jeśli chodzi o LeBrona Jamesa, oczywiście doniesienia o potencjalnym powrocie do Cleveland Cavaliers pojawiały się zawsze, bo to byłaby wspaniała, romantyczna historia, ale po pierwsze zastanawiam się, czy byłoby to do spięcia finansowo, po drugie, czy pomogłoby to klubowi wspiąć się wyżej i faktycznie powalczyć o mistrzostwo. Okej, czyli mówisz, że LeBron James, Bronny James i jeszcze Bryce James, Cleveland Cavaliers. Dobra, Austin Reaves. Najszybsze 35 punktów w historii Los Angeles Lakers należy do Austina Reavesa i zobaczyliśmy to wczoraj na żywo przeciwko Filadelfii. Gość, co robił w drugiej połowie, a przede wszystkim w czwartej kwarcie. Jedna trójka z logo, druga to już był totalny heat check. Przepiękna sprawa i super, że mogliśmy być tego świadkami właśnie z całą grupą kierunku NBA. I to jest w sumie pierwszy raz, kiedy o tym wspominam w tym filmie, bo mamy tutaj taką 30-osobową grupę wycieczkową. Co prawda nie zobaczyliśmy Jaxsona Hayesa, bo został zawieszony na jeden mecz za popchnięcie maskotki, bodajże to było w meczu z Waszyngtonem, już nawet nie pamiętam. Ale zabawne jest to, że akurat za coś takiego liga daje zawieszenia, a za bicie członków rodziny albo partnerów już tak trochę nie do końca. Zachód jaki jest, każdy widzi, więc tutaj walka o te jedno z czterech pierwszych miejsc konferencji zachodniej to będzie coś naprawdę wyjątkowego. Na ten moment Lakers, kiedy to nagrywam, są już na czwartym miejscu, a za chwilę mogą być na szóstym, na siódmym, może nawet i na ósmym, bo tam mamy dosłownie różnicę dwóch, trzech zwycięstw maksymalnie.
Dobra, ale skupmy się teraz, bo skoro jesteśmy w Hollywood, tutaj idziemy wzdłuż Alei Gwiazd, tutaj mamy mural Kobe'ego Bryanta, jak zgarniał Oscar za swój animowany, krótkometrażowy film. To jest teren dla gwiazd, więc pogadajmy o zbliżającym się weekendzie gwiazd, który przecież jest hostowany przez Los Angeles. Co prawda nie przez Lakers, tylko przez Clippers, ale już byliśmy świadkami kilku takich drobnych czynności hypujących cały ten weekend gwiazd i będziemy jeszcze uczestnikami kolejnych. Wspaniałe jest to, że obok miejsca, gdzie śpimy, są boiska Venice Beach i gdy weszliśmy na te boiska pierwszego dnia wyjazdu, okazało się, że całość jest odmalowana w kolorystyce Los Angeles Clippers, ale jest jednocześnie takie nowe, fajne, że się miło gra, ta farba nie jest śliska. Idealne betonowe boisko oddane do użytku i na kilka dni przed weekendem gwiazd na tym boisku będą odbywać się przeróżne eventy, pokazy wsadów, pewnie jakieś konkursy, być może pojawią się byli gracze NBA, może jacyś streetballerzy, influencerzy, generalnie postacie, które fajnie byłoby zobaczyć na żywo, w szczególności kiedy robią coś po prostu fajnego. I mieliśmy też trochę okazję zobaczyć takie osoby, ponieważ byliśmy kilka dni temu na meczu Los Angeles Clippers i przed tym meczem na tych specjalnych boiskach pod Intuit Dome Clippersi zorganizowali w ramach promocji nadchodzącego weekendu gwiazd pokaz wsadów z udziałem takich gości jak Guy Dupuy, Chris Staples, czyli Hollywood, Grayson Boucher, czyli The Professor, czy nawet znany z kaliskiego streetballa gość, który często przylatuje do Polski robić wsady, tak żebyśmy się wszyscy mogli jarać na naszej polskiej ziemi, Dmitrij Kriwenko, czyli popularny Smooth. Dobrze, ale możemy sobie gadać o gwiazdach, influencerach, dunkerach, innych osobach, ale wystarczy czasami jedna postać, jeden człowiek, by wszyscy kompletnie zapomnieli o całej reszcie, skupili się na tej jednej osobie. I dokładnie to można było zauważyć na rozgrzewce przedmeczowej Lakers w momencie, kiedy na parkiet wchodził Luka Doncić. Ludzie dostali szału. Każdy krzyczał w jego stronę, wywoływał jego imię, nazwisko i nawet nie chodziło o to, żeby poprosić o zdjęcie, czy nawet o autograf, bo będąc nawet w tych pierwszych rzędach wokół parkietu na rozgrzewce jest to bardzo trudne do osiągnięcia i chyba wszyscy doskonale o tym wiedzą, ale każdy łaknie tego jednego spojrzenia, tej odrobiny atencji skierowanej ze strony Doncicia. Wystarczył jeden sezon, wystarczył jeden rok, żeby to miasto stało się miastem nawet nie już LeBrona, tylko właśnie Luki Doncicia. Chociaż myślę, że do końca świata jeden dzień dłużej i tak to będzie miasto Kobe'ego Bryanta. No ale więcej Wam już opowiem w najbliższy poniedziałek podczas profesjonalnego studia NBA. A póki co dzięki za obejrzenie filmu do samego końca. Jesteś w porządku. Cześć!
Austin Reaves.